Istnieją zdania, które przywracają harmonię, inne materializują pragnienia, a jeszcze inne otwierają niewidzialne portale. Nie trafiłeś tutaj przypadkiem. Istnieje cicha inteligencja, która orkiestruje te chwile, splatając swoje wewnętrzne poszukiwania z odpowiedzią, która już od dawna zmierzała w twoim kierunku. Ta odpowiedź zaczyna się od jednej jedynej formuły, zapomnianej przez księgi, zlekceważonej przez logikę, lecz rozpoznanej przez wibracyjne pole, które wszystko dostrzega. Formuły, która, wypowiadana przez trzy kolejne noce, może cię ponownie połączyć z tym, co od zawsze należało do ciebie z boskiego prawa. Bob Proctor twierdził, że rzeczywistość kształtowana jest przez zunifikowane pole świadomości, niewidzialną tkankę, która łączy wszystkie rzeczy i ugina się przed czystą intencją. W tym polu słowa nie są tylko dźwiękami, są kodami, twórczymi rozkazami, które wypowiedziane z autentycznym uczuciem przekształcają niewidzialną strukturę wszechświata wokół ciebie. Dokładnie o tym tutaj mówimy, o starożytnej tajemnicy, o zapomnianym szeptem, który niesie w sobie niezmierzoną moc, o formule wibracyjnej, która z powodów tajemniczych zyskuje na sile, gdy powtarza się ją przez trzy kolejne dni. To tak, jakby wszechświat czekał jedynie na ten wyraźny sygnał, na tę świadomą powtarzalność, aby zrozumieć, że wreszcie jesteś gotów. Ale uwaga! Nie wystarczy powtarzać mechanicznie ani używać byle jakiego tonu. Ta praktyka to delikatny pakt między twoją duszą a nieskończonością, wymagający obecności, oddania i głębokiej wewnętrznej ciszy. To, co zaraz zostanie ujawnione, nie jest powierzchowną sztuczką, lecz prastarym językiem, który komunikuje się bezpośrednio z kwantowym polem kreacji. Językiem, który wszechświat rozumie bez potrzeby tłumaczenia. Jeżeli poczułeś teraz dreszcz lub coś w środku poruszyło się bez wyraźnego powodu, to dlatego, że twoja świadomość już rozpoznała to wezwanie. Zawsze znałeś tę prawdę, tylko ją zapomniałeś. Trzy noce, jedno zdanie i ocean możliwości czekający na twoje polecenie. Czy jesteś gotów, aby je wypowiedzieć i zobaczyć, jak wszechświat odpowiada? Jeżeli te słowa zapaliły coś twojej duszy, jeżeli twoje wnętrze rozpoznało ukryte w nich zaproszenie, napisz w komentarzach: jestem gotów, aby otrzymać. To proste oświadczenie może być pierwszym krokiem do niezwykłej manifestacji, szeptem, którego wszechświat nigdzie nie ignoruje. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i po raz pierwszy od dawna czujesz, że wszystko się zmieniło. Powietrze wydaje się lżejsze, cicha harmonia wypełnia twoje serce, a w oczach pojawia się blask, którego wcześniej nie było. Wewnątrz rodzi się pewność, której nie sposób wyjaśnić, po prostu się ją czuje. To właśnie efekt rozmowy ze wszechświatem w jego własnym języku. To chwila, w której twoja intencja zgrywa się sercem istnienia, ujawniając, że nic nie było przypadkiem. Każdy ból, każda zwłoka i każdy zakręt drogi służyły temu, aby przygotować się na ten moment. Powtarzając to zdanie przez trzy noce, co zaczyna się przeorganizowywać zarówno w tobie, jak i wokół ciebie.
Ludzie niespodziewanie wracają z wiadomościami, pojawiają się szanse tam, gdzie wcześniej były tylko zamknięte drzwi, a zbiegi okoliczności układają się jak elementy enigmatycznej kosmicznej układanki, wskazując ścieżki, których logika nigdy by nie odkryła. Jednak najgłębsza przemiana zachodzi w środku. Niepokój ustępuje miejsca zaufaniu, strach rozpuszcza się jak mgła o świcie. Czujesz, że jesteś prowadzony nie gotowymi odpowiedziami, lecz przez wyższą inteligencję, która mówi poprzez ciszę, znaki i uczucia. Moc, która nie używa słów, a tylko wibracji. I to, co wydawało się odległe, zaczyna się zbliżać, nabierając życia, bo zawsze je miało. Każde prawdziwe pragnienie niesie w sobie ziarno swojego narodzin. Wypowiadając to święte zdanie z wiarą i oddaniem, podlewasz to ziarno wodą przebudzonej świadomości. Nie prosisz już, ty dekretujesz, przypominając sobie swoją rolę współtwórcy. I właśnie w tym wspomnieniu dzieje się magia. Poczułeś to. Wiesz, nie dlatego, że ktoś ci powiedział, lecz dlatego, że wszechświat zaczyna odpowiadać sygnałami tak wyraźnymi, że nie sposób ich zignorować. Aby zrozumieć, dlaczego tak prosta praktyka może wywołać tak głębokie zmiany, trzeba połączyć dwa światy, które przez wieki wydawały się przeciwstawne, naukę i duchowość. Bob Proctor udowodnił, że nie ma między nimi rozdziału, są tylko różne sposoby patrzenia na tę samą istotę rzeczy. Studiował tradycje przodków, uzdrowicieli i szamanów, nie tracąc przy tym kontaktu z psychologią i współczesną nauką. Jego teoria pola synergicznego opiera się na założeniu, że istnieje niewidzialna przestrzeń, przepełniona informacją, w której nic jeszcze nie jest przesądzone, a wszystko możliwe. W tym polu świadomość jest najwyższym rzeźbiarzem rzeczywistości. Mózg nie tylko interpretuje świat, on go tworzy, nadaje mu kształt i strukturę. Każda myśl, uczucie czy świadomie wypowiedziane słowo zmienia to pole, kodując przestrzeń rozkazami wibracyjnymi. Gdy mówimy z emocją, przemawiamy bezpośrednio do tkanki wszechświata. Fizyka kwantowa również potwierdza tę wizję. Słynny eksperyment z podwójną szczeliną udowodnił, że sama obserwacja zmienia już zachowanie materii. Innymi słowy, świadomość nigdzie nie jest bierna, wpływa, kształtuje i przekształca rzeczywistość, nawet jeśli tego nie zauważasz. Teraz wyobraź sobie tę świadomość skierowaną z precyzją, skupieniem i intencją przez trzy noce. Tworzysz w ten sposób specyficzny wzorzec wibracyjny, który integruje się z twoim osobistym polem energetycznym. Neurobiologia nazywa to neuroplastycznością, zdolnością mózgu do przeprogramowania się, tworzenia nowych połączeń i porzucania dawnych schematów. Powtarzając coś z emocją i regularnością, podświadomość, która steruje około dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami twojego życia, akceptuje nową rzeczywistość i zaczyna działać, aby ją urzeczywistnić. Kiedy łączysz wibracje słów, intencję emocjonalną i konsekwencje przez trzy noce, symbol odrodzenia i przeprogramowania, uruchamiasz nieodwracalną przemianę. Proces cichy, który zaczyna się w tobie i rozbrzmiewa na zewnątrz, otwierając drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko ściany i rozświetlając ścieżki dotąd niewidoczne. Weź teraz głęboki oddech, ponieważ twoja dusza już rozpoznała to zaproszenie. Przygotuj się, by przemówić do wszechświata, który czeka, by usłyszeć twój głos. W praktyce właśnie teraz przepisujesz swoją wewnętrzną opowieść i stroisz swoją świadomość na nowe wymiary w polu kwantowym. To tak, jakby wszechświat wreszcie otrzymywał wyraźny i czysty sygnał i, gdy go usłyszy, nieuchronnie odpowiada. Bob Proctor pozostawił głębokie dziedzictwo, które łączy to, co mierzalne, z tym, co niewidzialne, to, co da się dotknąć, z tym, co można tylko poczuć. Wdrożenie tej wiedzy w praktyce, którą zaraz poznasz, nie jest tylko rytuałem słów. To odzyskanie twojej pierwotnej mocy, by świadomie współtworzyć swoją rzeczywistość. Nadszedł decydujący moment. Chwila, aby przekroczyć zasłonę świata widzialnego i dotknąć tego, o czym większość jedynie śni. To, co zostanie ci teraz pokazane, nie jest banalną formułą, lecz świętym aktem, intymnym dialogiem z polem stwórczym. To werbalny kod, który stroi twoją wibrację do najgłębszych pragnień twojego serca. Praktykę tę należy wykonywać wieczorem, tuż przed zaśnięciem, kiedy logiczny umysł traci na sile, a podświadomość otwiera się całkowicie. Ta pora nie została wybrana przypadkowo. W minutach poprzedzających sen mózg przechodzi wolniejsze fale, takie jak alfa i teta, związane z głęboką medytacją, hipnozą i duchowym połączeniem. W tym poszerzonym stanie wibracyjny rozkaz płynie głębiej w twoje pole energetyczne. Połóż się zgaszonym światłem, oddychaj powoli i głęboko. Rozluźnij każdą część ciała, uwolnij napięcia dnia i wyobraź sobie, że stoisz przed czymś ogromnym, a zarazem głęboko intymnym, przed samą tkanką stworzenia. Następnie, łagodnie, lecz prawdziwym przekonaniem, wypowiedz następującą deklarację. Uwalniam, przyjmuję, ufam. Wszechświat już przynosi mi wszystko, co należy do mnie z boskiego prawa. Powtórz ją dokładnie trzy razy, szeptem lub w myślach. To zdanie nie jest tylko proste, jest potężne, bo zawiera w sobie trzy filary manifestacji. Uwalniam, ponieważ nic nowego nie może się narodzić tam, gdzie nie ma przestrzeni. Tutaj oznajmiasz polu, że puszczasz kontrolę, lęk i potrzebę panowania nad procesem.
Przyjmuję, bo większość ludzi prosi, ale nie potrafi przyjąć. Ten fragment otwiera kanał i pozwala energii wejść. Ufam, bo bez zaufania nie ma prawdziwego oddania, to twój sposób na powiedzenie wszechświatowi. Wiem, że już się dokonało. Wreszcie druga część rozkazu wzmacnia pewność. Wszechświat już przynosi mi wszystko, co należy do mnie z boskiego prawa. To kończy wibrację stanowczo, jak wysłanie wiadomości bez odwrotu. Po wypowiedzeniu zdania po prostu poczuj. Nie próbuj rozumieć. Pozwól, by subtelna obecność się wypełniła. Może pojawić się ciepło, lekki dreszcz lub spokojna cisza. Nie wymuszaj niczego, po prostu przyjmij. Powtarzaj ten rytuał przez trzy noce z rzędu, ani mniej, ani więcej. Liczba trzy ma głębokie znaczenie. To liczba kreacji, manifestacji i stabilności, symbolizowana przez trójkąt, podstawę wszelkiej świętej struktury. Po praktyce unikaj rozproszeń. Nie wracaj do rozmów, nie zanurzaj się w ekranach. Zaśnij, gdy zdanie wciąż rozbrzmiewa w tobie. Jeśli chcesz, zapisz je na kartce i włóż pod poduszkę, aby wzmocnić pakt z podświadomością. Możesz też zapalić białą świecę na znak czystości i intencji, ale to opcjonalne. Najważniejsze jest uczucie, z jakim je wypowiadasz. Wszechświat reaguje na emocje, nie tylko na słowa. W kolejnych dniach nie szukaj znaków niecierpliwości. Pozostań w stanie odbioru. One przyjdą, nie jako dowody, lecz jako odpowiedzi i będą nie do pomylenia. Teraz trzymasz w dłoniach święty klucz. Użyj go szacunkiem, prawdą i pełną obecnością. Wszechświat już usłyszał. Od tego momentu przemiana jest nieunikniona. Za tym wyszeptanym zdaniem rodzi się w tobie cichy cud, zanim jeszcze objawi się na zewnątrz. Zaczyna się w mózgu, w chwilach tuż przed snem, gdy opuszczasz rytm fal beta i wchodzisz w alfa, a potem teta. Te stany nie tylko uspokajają umysł, lecz otwierają bezpośredni portal do podświadomości. Na moment znika granica między światem wewnętrznym a zewnętrznym, pozwalając, by myśli i emocje dotarły do samego jądra twojej istoty. Właśnie w tym punkcie dzieje się magia świadomego powtarzania. Kiedy mówisz, uwalniam, przyjmuję, ufam. Wszechświat już przynosi mi wszystko, co należy do mnie z boskiego prawa. Mózg zapisuje nie tylko słowa, ale przede wszystkim stan emocjonalny, który im towarzyszy. Zaczyna tworzyć nowe połączenia synaptyczne wokół tej informacji. Im bardziej szczere jest uczucie, tym szybciej i mocniej te połączenia się utrwalają. To zjawisko nazywa się neuroplastycznością, zdolnością mózgu do reorganizacji struktur, zmiany starych schematów i tworzenia nowych ścieżek dzięki doświadczeniu i intencji. Za każdym razem, gdy powtarzasz to zdanie z prawdziwym uczuciem, zastępujesz częstotliwość braku, strachu lub wątpliwości wyższą częstotliwością pewności, oddania i obfitości. Co więcej, podświadomość, odpowiedzialna za ponad dziewięćdziesiąt pięć procent Twoich codziennych działań, nie rozróżnia między tym, co rzeczywiste, a tym, co wyobrażone. Dla niej to, co powtarzane z emocją, staje się jedyną prawdą. Gdy stwierdzasz, że wszechświat już ci to przynosi, cały twój system zaczyna działać tak, jakby ta rzeczywistość już istniała. Tak właśnie to, co niewidzialne, zaczyna przybierać formę. Tak właśnie niemożliwe zmienia się w nieuniknione. Twoje ciało, twoja postawa, twoje myśli i wybory zaczynają wibrować w doskonałej zgodzie z nową rzeczywistością, którą postanowiłeś przyjąć. Ta wewnętrzna harmonia tworzy to, co nazywamy rezonansem wibracyjnym. Kiedy trwasz w harmonii z tym, czego pragniesz, nie musisz już gonić. Staje się naturalnym magnesem dla wszystkiego, co dzieli tę samą częstotliwość, bez zbędnego wysiłku. Święta fraza staje się wtedy prawdziwym kodem neurologicznym, uruchamiającym ciąg zdarzeń, który porządkuje nie tylko twój umysł, ale też twoją energię, twoje pole i sposób, w jaki postrzegasz i reagujesz na świat. Dlatego ta praktyka wymaga prawdziwego oddania i stałej powtarzalności. Mózg potrzebuje tego ciągłego bodźca, by uznać nowy wzorzec za rzeczywisty. Trzy noce to minimalny czas, by zasadzić ziarno siłą i intencją w żyznej glebie podświadomości. Nie będziesz rozmawiać tylko z wszechświatem. Będziesz rozmawiać z najbardziej twórczą częścią siebie, tą, która tak długo spała, czekając na przebudzenie. Kiedy zaczynasz powtarzać tę frazę przez trzy kolejne noce, co się zaczyna dziać? Nie z hukiem jak w kinie, ale subtelnością wiatru poruszającego liście albo słońca przebijającego chmury. Wszechświat odpowiada, a jeśli naprawdę uważnie słuchasz, znaki staną się widoczne. Pierwszy sygnał nie przychodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza. Może pojawić się niespodziewane poczucie lekkości, jakby niewidzialne więzy zostały zerwane. Budzisz się i czujesz, że ciężar, który w sobie nosiłeś, zniknął, nawet jeśli na zewnątrz nic się nie zmieniło. To jest prawdziwe. Twoje pole energetyczne się przeorganizowuje. Podświadomość przyjmuje nowy rozkaz. Potem pojawiają się sny symboliczne. Wiele osób opowiada o intensywnych, kolorowych snach, pełnych tajemniczych przekazów i spotkań z postaciami z przeszłości, nawet z tymi, którzy już odeszli. To nie są przypadkowe wizje, to odpowiedzi podświadomości, pokazujące, że proces wyrównywania już się rozpoczął. Innym wyraźnym znakiem jest powtarzająca się synchroniczność. Słowa, liczby, piosenki, zdania lub sytuacje zaczynają się powtarzać wokół ciebie, odzwierciedlając dokładnie to, o co prosiłeś Wszechświat. To tak, jakby życie mówiło, usłyszałem cię, Do tego dochodzą subtelne zmiany w twoim postrzeganiu. Reagujesz spokojniej na chaos, czujesz większą pewność w obliczu niepewności, jakby coś niewidzialnego cię wspierało. I tak jest. Niektóre znaki są jeszcze bardziej namacalne, niespodziewane wiadomości, zaproszenia, ludzie znikający i inni powracający, drzwi, które wcześniej były zamknięte, zaczynają się uchylać, bez walki i wysiłku. Jednak najgłębszym sygnałem jest przemiana poczucia własnej wartości. Wreszcie zaczynasz czuć się godny, by przyjmować. Ta wewnętrzna zmiana jest tak potężna, że sama w sobie może odmienić całe twoje życie. Wszechświat nie daje ci tego, co mówisz, że chcesz. Daje ci to, co w głębi duszy wierzysz, że możesz otrzymać. Jeśli po tych trzech nocach poczujesz się bardziej sobą, bardziej obecny i połączony ze sobą, wiedz, że to działa. I nie musisz już walczyć, po prostu bądź tym otwartym kanałem, którym już się stałeś. Te znaki spływają jak delikatne płatki z wysoka, subtelne, a jednak pełne znaczenia. Rozpoznaj je, doceń je. To żywy dowód, że Wszechświat usłyszał i zaczął działać. Teraz, gdy znasz już sekret, wiesz co, kiedy i jak powiedzieć, decyzja nie leży już w rękach Wszechświata. Ona należy do ciebie. Trzymasz już klucz. Choć wydaje się tylko zdaniem, to w rzeczywistości potężna dźwignia wibracyjna, most między najgłębszym pragnieniem twojej istoty a nieskończonym źródłem, które cię stworzyło. To odnowiony pakt między tobą a całością. Pakt, który nie wymaga nadmiernego wysiłku, tylko prawdy. Bo w gruncie rzeczy wszystko, czego Wszechświat pragnie, to usłyszeć swoją duszę mówiącą jasno, a to rzadkie wśród zgiełku dnia. Kiedy uciszasz świat i wypowiadasz z pełną obecnością, uwalniam, przyjmuję, ufam. Wszechświat już przynosi mi wszystko, co należy do mnie z boskiego prawa, co się wyrównuje, co z pradawnego budzi się. Zaczynasz iść lżej. Nie dlatego, że życie stało się idealne, ale dlatego, że wreszcie pamiętasz, nigdzie nie byłeś sam. Istnieje siła, która tka każdy szczegół w kulisach twojej egzystencji i odpowiada na twoją wibrację, a nie na twoją walkę. To nie jest tylko tekst wyjaśniający. To spotkanie z tym, co zawsze wiedziałeś w głębi duszy, lecz co zostało pogrzebane pod strachem i wątpliwościami. Dziś ta moc została odkopana. Dziś ponownie połączyłeś się z własnym twórczym głosem. Zapraszam cię, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Jeśli ta praktyka cię poruszyła, podziel się nią z kimś, kogo kochasz, z kimś gotowym, by sobie przypomnieć, tak jak ty. Za każdym razem, gdy ta mądrość jest przekazywana dalej, pole zbiorowe się wzmacnia. A im więcej osób dotrze do tej prawdy, tym szybciej otaczająca nas rzeczywistość się odmieni. Napisz w komentarzach, Uwalniam, przyjmuję, ufam, jako ostateczną pieczęć, jako zobowiązanie wobec tego, co właśnie obudziłeś. Wróć tu za kilka dni, przeczytaj ponownie. Pozwól, by ta wibracja nadal prowadziła cię w drodze. Wszechświat już jest w ruchu. Twoją rolą teraz jest pozwolić, przyjąć i zaufać. Wszystko, co jest twoje z boskiego prawa, już zmierza w twoją stronę. Klucz już został ci dany. Teraz brama stoi otworem.